Do nas, powitajmy pana Andrzeja Zaniewskiego. I e, bardzo e, witam serdecznie, witam serdecznie. Witam. I zapraszam e, pana e, do wypowiedzenia swoich wrażeń a propos e, tryptyku.
Proszę Państwa, moje wrażenia o tym tryptyku. Po pierwsze, czytając tę książkę, byłem w pewnym sensie zdziwiony, zdziwiony spojrzeniem autorki na związek, w którym mężczyzna jest starszy o lat dwadzieścia od swojej partnerki i z tego powodu wokół wynikają różnego typu komplikacje i sytuacje zupełnie takie niespodziewane. Dlaczego byłem zadziwiony? Dlatego, że w moim własnym życiorysie jest tego typu sytuacja. Moja trzecia żona, trzecia żona jest ode mnie młodsza o czterdzieści trzy lata. Mam dwójkę dzieci małych, jeden synek Andrzej też ma osiem lat, drugi Romuald właśnie w kwietniu będzie kończył cztery lata. I miałem zupełnie innego typu, powiedzmy, doświadczenia niż tutaj Piotr, którego zresztą pani Magda bardzo interesująco opisała. Ja mam taki, powiedzmy sobie, przykry zwyczaj, że nie czytam książki, jak to się mówi, jednym tchem. Ja każdą książkę czytam po prostu w jakimś sensie ją tak dzieląc. Każde zdanie to oceniam to zdanie, jego budowę, jego, powiedzmy sobie, zawartość. Po prostu to jest mój zawód i może jest to pewne spaczenie, ale z tym wiąże się takie spojrzenie dosyć szczegółowe i analityczne. Ja czytałem tylko dwie książki, Wyśnioną miłość i Zakazaną miłość. To są książki, które moim zdaniem mają wielką szansę na jakąś taką popularność znacznie szerszą, no niż na przykład, bo ja wiem, tom poezji, czy, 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 tom, czy tom tak zwanej literatury bardziej, no, jakoś tak, jakby to powiedzieć, wewnętrznie zaawansowanej. To są książki, po pierwsze to są książki, z tego co się orientuję, debiutanckie. Ja pani zadam takie pytanie. Czy pani na przykład pisała wiersze? Kochała się pani, powiedzmy, w swojej, chodziła pani do klasy, czy pani się na przykład kochała w jakimś chłopcu, czy pani do niego pisała wiersze, listy? Listy to też jest literatura.
No nie, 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 nie. Znaczy nie, pisałam, w ogóle pisałam wiersze zresztą. Napisałam jeden wiersz specjalnie do, do antologii Klubu Poszukiwaczy Słowa i znalazł się w tej antologii. Natomiast no nie, jakoś tak poezja to nie jest Znaczy nie do końca może jakby czuję tę formę.
Czyli jest pani jednocześnie i poetką, i powiedzmy sobie, no, prozaiczką, że użyję tego takiego niezbyt często używanego określenia.
Zdarza mi się, tak. Tak.
I co tutaj jeszcze w tych książkach mnie bardzo tak jakoś zainteresowało? To jest książka dotycząca pewnej, nie całej Polski. Ja tutaj bym z panią polemizował, bo pani stwierdziła, że jest to obraz życia społecznego w jakimś sensie, tak jakby całego kraju. Może nie zupełnie się precyzyjnie wyrażam. I ja widzę tą książkę jako taki, powiedzmy sobie, niemalże dokumentalny obraz pewnej dość rozległej grupy społecznej, warstwy, powiedzmy, średniej. Tu nie ma nędzarzy, biedaków, żebraków. Pani od nich stroni. Świat jest wolny. Świat Magdy Kaczmarczyk jest, proszę Państwa, wolny od biedy, nędzy, kłopotów, powiedzmy sobie, starych emerytów, które Państwo na pewno doświadczają. Jest od tego wolny, zupełnie jest uwolniony. Tu nie ma, powiedzmy sobie, śmietników, brudnych psów, meneli, bezdomnych. Tego wszystkiego nie ma. Ten świat jest bardzo piękny. Jest w jakimś sensie wyidealizowany, bardzo subtelnie wyidealizowany. I sądzę, że właśnie to wyidealizowanie tej, tej jakby grupy społecznej, która bawi się znakomicie w klubach, która uczęszcza do szkół magii, która chodzi do wróżek, to też dodaje tej książce pewnego, powiedziałbym, splendoru. Tak jak i sam fakt, że jest pani chyba jedną z nielicznych autorek, ja sobie nie mogę przypomnieć autorów innych, muszę tutaj przyznać, która umieściła akcję wśród wróżek, wśród wróżbitów. Nie ma drugiej takiej książki, proszę Państwa, na rynku. Ja nawet się zinteresowałem tym, czy wśród poetów znajdę, powiedzmy sobie, autorów, którzy na przykład piszą o kabale, o tarocie, o magii, o ezoteryce. Mówię o poetach, tych znanych poetach. I proszę Państwa, jest ich bardzo, bardzo niewielu, to są bardzo nieliczni. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, bo przecież karty, wróżby są w naszym życiu obecne. Ja miałem babcię, która zawsze znakomicie wróżyła i znakomicie przepowiadała nawet. Niestety przepowiadała przeważnie bardzo smutne